O, dobry wieczór. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jeszcze raz Zabrzanie kropka p l i Zabrze T V.
Tak.
Chcielibyśmy zamówić parę zdań z panią prezydent.
Chwileczkę, może ja poproszę, ale proszę mnie nie filmować.
Poproszę jakiegoś pełnomocnika albo asystenta.
Dokładnie, dokładnie, dobrze.
Momencik, okej, momencik. Jak pan
Dokładnie, ale wyłącz to jest.
Witam.
Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> No to ja. O, pani znowu, tak?
Wróciliśmy, tak jest. Wróciliśmy. Może tym razem uda nam się zamienić kilka zdań.
No, może wam się uda, ale nie wiem.
Dobranoc. Dobranoc.
No, bardzo mi przykro, jest to prywatne spotkanie, także dzisiaj wywiadu później.
Ale inni dziennikarze są tutaj obecni, prawda?
Zaproszę, tak, ci, którzy zgłaszali wcześniej zapytanie, czy mogą przyjść, dostali, to są zaproszeni.
A to trzeba specjalne zapytanie składać?
Proszę pani, to jest prywatna impreza. Czy pani się komuś wciska do domu prywatnie? My tu żeśmy sobie, ja zrobiłam trzy sałatki na tą imprezę.
Proszę panią, jesteśmy... Ale co macie państwo do ukrycia takiego?
Nic nie mamy do ukrycia po prostu.
Byliśmy w innych sztabach. Dzień dobry, witam panie pełnomocniku.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
To prawda, że pani ma zawsze kamerę włączoną? O, o, przepraszam.
Proszę panią, byliśmy w sztabie PiSu, Platformy i wszyscy nas przyjęli grzecznie, wypowiedzieli się. Z czym tutaj jest problem? Dlaczego tego nie chce nikt zrobić?
Ja już pani mówiłam wcześniej, to się pani chce.
Macie coś do ukrycia państwo?
Tak, mamy, musimy do ukrycia.
A czy ta sala jest wynajęta przez y, komitet wyborczy?
Tak, wynajęte. Tak, tak, tak. Chce pani zobaczyć?
Bo jest to instytucja publiczna.
Chce pani zobaczyć, tak?
Tak, chętnie.
To zobaczę. Może jeszcze panią na, sałat, na sałatkę chce panią też zaprosić, tak?
Czyli zaprasza mnie pani, tak? Nie, dziękuję. Ja bym bardzo prosiła, żeby pełnomocnik finansowy komitetu podszedł do nas i wytłumaczył się.
No był tutaj, widzi pani, nie proszę.
To proszę go poprosić. Może ja go poproszę.
Nie, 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 bardzo mi przykro, proszę panią.
Nie, nie, nie.
Yy, powiem pani, ta pani jest sportowa chyba, no Zobaczymy, może kogoś tutaj przyślę.
Może ta pani nie jest pełnomocnikiem.
No ale jest kompetentna, że może daną osobę poprosić, dlatego ja pani...
Jeszcze mam takie pytanie, dlaczego panowie szarpali mój zespół ludzi?
Tak, słucham. To znaczy chwileczkę.
I został zraniony w rękę człowiek z redakcji.
No nie przesadzajmy, <laughs> nie przesadzajmy.
Został zraniony w rękę.
Taki...
Dlaczego panowie to zrobiliście?
To są żarty, co pani teraz opowiada, naprawdę. Chyba pani była świadkiem tego.
Tak, byłam świadkiem i dwa razy szarpaliście moich ludzi.
No jak żeśmy się zachowali w stosunku do pani? Grzecznie żeśmy tylko wypraszali.
Szarpaliście fotoreporterkę i drugiego dziennikarza.
Proszę pani, jeżeli byśmy mieli kogoś szarpać, naprawdę by był poszarpany. A to było bardzo grzecznie i to było grzecznie.
Ma ranę na ręce. I co pan powie na ten temat?
Ojej, czym sobie zrobił?
Panowie szarpaliście tych ludzi, ja byłam świadkiem.
Nie, proszę pani. Tak piękna kobieta i tak kłamie pani w oczy.
Dlaczego tak, tak potraktowaliście? Ale w stosunku do mnie byliście grzeczni.
Nas pani... No dlatego, no byliśmy do pani grzeczni i do kolegów też, do personelu.
Dlaczego? Ale ja nie nagrywałam i nie miałam aparatu fotograficznego w ręce, tak? To dlatego?
Jest pani dziennikarzem. I pani tak niemal nie kłamie.
No właśnie, i chroni mnie prawo prasowe, tak?
No ja rozumiem to.
Dlatego mnie nie dotykaliście i nie szarpaliście? Mhm.
Kolega też chroni chyba prawo prasowe, tak? Czy nie?
Zgadza się.
No właśnie. Tak samo żeśmy postępowali z kolegą, z koleżanką.
Szarpaliście i popychaliście mój zespół ludzi.
Nie, proszę pani. Nie spodziewałem się, że pani by tak mogła mi w oczy kłamać.
Czy może pan poprosić pana wiceprezydenta, który przed chwilą poszedł do tamtych pomieszczeń? Być może on zechce się dla nas wypowiedzieć.
Proszę pani, naprawdę, jeżeli komitet
Ale proszę mi powiedzieć, co ja mam zrobić? Nikt do nas nie chce wyjść, a pan też nie chce nikogo zaprosić.
zapraszam do jutra. Proszę pani, ja dostałem takie polecenie, że już nie możemy nikogo wpuścić.
Tutaj. To proszę być na tyle życzliwym, że pan się przejdzie do wiceprezydenta i go poprosi o kilka zdań. On jest osobą publiczną. Nie, może nie będzie chciał odmawiać komentarza mediom, bo są tu inni dziennikarze i nie odmówiono. Proszę, jest fotoreporter Głosu Zabrza.
To jest fotoreporterem?
O, patrz, zobacz, kto tam jest.
Mhm.
Widzisz? Radna dzielnicy.
Mhm.
Aha, odpowiem na wszystko.
Bardzo prosimy wiceprezydenta. Być może on zechce się wypowiedzieć.
O, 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 pani Szulik.
To jest pani prezydent. Dobry wieczór, pani prezydent. Możemy prosić o krótką wypowiedź?
Witam serdecznie. Z przyjemnością, bardzo proszę.
Proszę powiedzieć, jaka jest pani reakcja na dzisiejsze już wiadomości, które dotarły do wszystkich sztabów?
Myślę, że to jest ten moment, w którym wszyscy cieszymy się z ogromu pracy, który zrobiliśmy. Jestem przekonana, że to jest moment, w którym wszyscy widzimy, że praca się opłaca i sądzę, że będziemy dalej intensywnie pracowali.
Pani prezydent, czy pod pani rządami będzie demokracja w Zabrzu i dziennikarze będą traktowani godziwie? Byliśmy tutaj wcześniej, ochroniarze nas popychali, odmówiono nam poproszenia panią do kamery.
To jest zamknięte, to jest zamknięte, to jest zamknięte spotkanie i nie słyszałam, żebyście Państwo Starali się pozyskać jakieś wejście na spotkanie wcześniej. W związku z powyższym, no, myślę, że oczywiście bardzo.
Mhm. Pani prezydent, no ale pani chyba zawsze chętnie porozmawia z każdym dziennikarzem.
Dlatego przychodzę, dlatego przychodzę.
Dlaczego nie wcześniej? Nikt nie mógł się z nas skontaktować.
Ja myślę, ja myślę, że jeszcze za wcześnie.
Pełnomocnik uciekał od nas, wszyscy uciekali, nikt nie chciał nas zaprosić do środka.
Ja my... Pani Gracjano, pani się dziwi po takim, po takiej e, kampanii, e, że ludzie tak z dystansem.
Po jakiej kampanii?
No, pani, pani redaktor, ja myślę, że pani e, pamięta jeszcze niedawne chwile. Ja zapraszam do współpracy, ja zapraszam, ja zapraszam do współpracy.
Jakie chwile? To proszę o konkrety, pani prezydent, jakie chwile?
Dziś cieszmy się, bo myślę, że jest z czego.
Mhm.
Dziękuję serdecznie za...
A czy będziemy zaproszeni do środka?
Dziś myślę, że nie, ale jak będziemy robili podsumowanie, serdecznie zapraszam.
Do sztabu? Mhm. A proszę mi odpowiedzieć jeszcze na jedno pytanie.
Bardzo proszę.
Dlaczego tutaj są inni dziennikarze Głosu Zabrza, Nowin i Telewizji Samorządowej?
Ci, ci dziennikarze, którzy wcześniej zgłosili swój, chęć swojego udziału nasz, w naszym spotkaniu.
Mhm. Pani prezydent, jak to możliwe, że byliśmy przyjęci w sztabie PiSu i Platformy bez wcześniejszego zaproszenia, a tutaj jest takie wymagane?
Każdy, każdy sztab, każdy sztab rządzi się swoimi prawami. Pani redaktor, ja se, Pani redaktor, ja zapraszam do współpracy spokojnie, jak Państwo widzicie dzisiaj.
Tutaj niezbyt demokratycznymi. Pani prezydent, chyba pani nie pochwala tego, że człowiek z mojego zespołu został przez ochroniarza podrapany, byli wypychani ludzie.
Mili Państwo, dziś mogę powiedzieć o tym, co dzisiaj się dzieje. Dziękuję serdecznie, do zobaczenia, zapraszam do współpracy.
Dobranoc.